Trump widzi szybki koniec wojny. Putin i Zełenski tego chcą. Ogromne spadki na giełdzie w Stanach. Jest zaskakujący komentarz Trumpa. Kołodziejczak wprowadza cła rolne i pokazuje swój dzień przy korycie. Pryszczyca rozprzestrzenia się po Europie. Rolnicy mocno zaniepokojeni. W nocy z czwartku na piątek prezydent USA Donald Trump zapowiedział możliwość szybkiego zakończenia wojny w Ukrainie. Podkreślił, że zarówno prezydent Rosji, jak i Ukrainy są gotowi do zawarcia porozumienia. Jednocześnie skrytykował Europę, twierdząc: Europa nie poradziła sobie z prezydentem Putinem, ale ja sądzę, że odniosę sukces. Podczas konferencji prasowej na pokładzie samolotu lecącego z Waszyngtonu do Miami na Florydzie Trump powiedział: Zełenski jest gotów podpisać umowę i wierzę, że prezydent Putin również jest na to gotowy. Strona amerykańska była mile zaskoczona postawą Ukrainy podczas ostatnich negocjacji w Arabii Saudyjskiej, poinformował szef biura prezydenta Wołodymyra Zełenskiego. Według jego relacji Kijów przedstawił konstruktywne propozycje, dzięki czemu rozmowy przebiegały bez pojawienia się kwestii spornych. Podkreślił, że głównym celem Ukrainy było okazanie gotowości do dialogu. Przyjechaliśmy z konstruktywnymi propozycjami, aby potwierdzić nasze pragnienie zawieszenia broni. Strona ukraińska jest naprawdę zdeterminowana, by podjąć konkretne kroki w tym kierunku. To powinno stać się podstawą do bardziej merytorycznych negocjacji. Oczywiście nasze propozycje pozostają aktualne, powiedział Pawło Palisa, cytowany przez agencję Unian. Zdaniem Pawła Palisy, delegacja ukraińska przygotowała szczegółowy plan działania, obejmujący m.in. zawieszenie broni na morzu i w przestrzeni powietrznej oraz utworzenie bloku wsparcia humanitarnego. To właśnie te jasne i konstruktywne propozycje miały sprawić, że strona amerykańska była mile zaskoczona podejściem Kijowa. W związku z tym między Ukraińcami a Amerykanami nie pojawiły się żadne sporne ani kontrowersyjne kwestie, podkreślił Palisa. Ukraińska delegacja miała również poruszyć temat tzw. czerwonych linii. Najważniejszą z nich jest stanowczy brak zgody na uznanie przez Ukrainę okupowanych terytoriów za rosyjskie. Ponadto Kijów nie dopuszcza możliwości rosyjskich inspekcji statków w przypadku podpisania porozumienia o zawieszeniu broni na morzu. Musicie sami zrozumieć, dlaczego mielibyśmy teraz iść na ustępstwa, powiedział Pawło Palisa. Tymczasem po drugiej turze rozmów między USA a Ukrainą agencja Bloomberg, powołując się na swoje źródła, poinformowała, że strona amerykańska dąży do sfinalizowania rozejmu między Rosją a Ukrainą przed 20 kwietnia. Szanse na realizację tego scenariusza są jednak minimalne, co przyznają także urzędnicy Białego Domu. Plan Donalda Trumpa zakładający osiągnięcie zawieszenia broni w Ukrainie do Wielkanocy jest nie do zrealizowania, przekazali.
Prezydent USA Donald Trump, pytany o reakcję na wprowadzone wcześniej cła, stwierdził, że wszystko idzie bardzo dobrze. Nasz kraj i rynki przeżyją boom gospodarczy, a reszta świata stara się zawrzeć z nami układy, powiedział. Myślę, że sytuacja rozwija się bardzo pozytywnie. To była operacja, niczym operacja na pacjencie i to naprawdę wielka sprawa. Mamy 6 lub 7 bilionów dolarów napływających do naszego kraju. Czegoś takiego jeszcze nie widzieliśmy. Rynki przeżyją boom, akcje przeżyją boom, cały kraj przeżyje boom, przekonywał Trump w rozmowie z dziennikarzami w drodze do śmigłowca Marine One. Reszta świata zastanawia się teraz, czy istnieje sposób, aby zawrzeć z nami porozumienie. Przez wiele lat byliśmy wykorzystywani, dodał. Jednak optymizmu prezydenta nie podzielili w czwartek inwestorzy z Wall Street. Globalne rynki akcji gwałtownie spadły. Giełdy w regionie Azji i Pacyfiku odnotowały drugi z rzędu dzień spadków, podążając za indeksem S&P 500, który przeżył najgorszą sesję od czasu kryzysu związanego z pandemią w 2020 roku. Wśród najbardziej dotkniętych spółek znalazły się takie konsumenckie giganty jak Nike i Apple. Wypowiedź Donalda Trumpa była jego pierwszym publicznym komentarzem od momentu ogłoszenia nowych ceł na importowane dobra z całego świata. W czwartek prezydent nie miał zaplanowanych oficjalnych wystąpień. Wyjątkiem był jedynie udział w turnieju golfowym w jego prywatnym klubie na Florydzie, dokąd właśnie się udawał. Do nowych opłat taryfowych wprowadzonych przez Trumpa odniósł się Daniel Obajtek.
Powiem panu szczerze, mnie pan prezydent Donald Trump w żadnym wypadku nie zaskoczył, nie powinien też zaskoczyć Unię Europejską, tylko to banda niezorganizowana i to mogę bardzo mocnych słów użyć i używam. To jest grupa, która niszczy europejską gospodarkę, a potem się dziwi, że ktoś chroni swoją gospodarkę. Przecież pragnę zaznaczyć, proszę zobaczyć, Zielony Ład, który obciąża gospodarkę europejską bardzo mocno. 3000 regulacji, a w Stanach Zjednoczonych 300 regulacji. Cały czas się próbują kopać ze stroną amerykańską, twierdzą, że będą własną armię budować, w ogóle opowieści, można powiedzieć, z dziwnej treści. Cały czas generalnie dociskają całemu przemysłowi generalnie europejskiemu śruby poprzez ceny energii. Proszę zobaczyć, dziś cena energii jest praktycznie 3 razy droższa niż cena energii w Stanach Zjednoczonych. Więc proszę zobaczyć, jak Unia Europejska szanuje gospodarkę swoją. Nie szanuje tej swojej gospodarki, nie patrzy, co się dzieje na świecie. Dalej wdraża cały Zielony Ład i ten cały jakiś taki marksizm wręcz gospodarczy w tym zakresie. Firmy nie chcą generalnie tu w Europie inwestować. Uważają, że nie można w tym gąszczu regulacji w ogóle inwestować. I oni się dziwią, że Donald Trump wprowadza Cła. A proszę zobaczyć, co robi Europa, co robi pani Ursula von der Leyen. Przyjmuje to z ubolewaniem, będzie wprowadzać taryfy, a dziś było właśnie głosowanie, jeżeli chodzi o rezolucję przemysłu energochłonnego i jakbyście państwo zobaczyli tą rezolucję, to ona tak naprawdę nic nie zmienia. Co dziś potrzebuje przemysł, by być konkurencyjny? Dziś przemysł potrzebuje tanią energię, a rezolucja tak naprawdę nic nie zmienia. Trzeba zawiesić ETS, trzeba go zreformować, trzeba zamienić ETS na inwestycje. To, co sam postulowałem i proponowałem, i wtedy będziemy konkurencyjniejsi. A tak to nie będziemy konkurencyjniejsi. Niech pani Ursula von der Leyen i całe to lewackie towarzystwo zrozumie, że jednak świat nie idzie w tym kierunku, w którym Unia Europejska chce iść. Więc Unia Europejska idzie na ścianę, która jest ścianą totalnej destrukcji tak naprawdę. Cały nasz przemysł będzie się staczał, no i oni przyjmują to z ubolewaniem. No, to są po prostu miękiszony, mogę to wprost powiedzieć. I sam będąc na miejscu Donalda Trumpa, sam prowadziłbym taką politykę. I Unia Europejska też powinna prowadzić taką politykę, ale już od paru lat.
Michał Kołodziejczak przekazał, że nie tylko Trump potrafi wprowadzać cła.
Polscy rolnicy od lat zgłaszają problem napływu rosyjskich warzyw do Unii Europejskiej. Nikt do tej pory nie wpadł na to, żeby obarczyć je odpowiednim cłem. Ministerstwo Rolnictwa na mój wniosek taki postulat złożyło do MSZ-u, a następnie do Komisji Europejskiej, by takie cło ustanowić. Teraz mamy zapewnienie. Niestety nie w marcu, niestety nie w kwietniu, ale od 1 lipca 50% cło będzie nałożone na rosyjskie warzywa. Między innymi ogórki, które z rosyjskich szklarni przyjeżdżają do Unii Europejskiej, głównie do Polski i zapychają nasz rynek. I widać, że teraz jest skuteczność. Stoimy na straży praw polskich rolników, reprezentujemy ich interes, a Komisja Europejska wykonuje te działania, na które my zwracamy uwagę.
Co ciekawe, Kołodziejczak opublikował także nagranie zatytułowane Dzień przy korycie.
Piątek, sobota, niedziela, poniedziałek. To 4 dni i opowiem Wam, co robiłem w nich jako poseł, wiceminister i zwykły człowiek. Najmniejszy dochód od 5 lat? Tak, u mnie, bo właśnie to jest też koszt sprawowanego przeze mnie urzędu. I w piątek wpisałem to w oświadczeniu majątkowym, które złożyłem w Ministerstwie Rolnictwa. Jeżeli uważacie, że bycie wiceministrem i posłem to dorwanie się do koryta, to się głęboko mylicie. W ministerstwie zarabiam 11 800 zł, a za pracę posła dostaję dietę około 4000 zł. To nie jest mało, ale dla mnie, dla człowieka, który miał dobrze i ma dobrze ustawione gospodarstwo, to nie są pieniądze, dla których poszedłem pełnić tą misję. A to wcale nie jest koryto, tylko zlew w moim biurze poselskim i taka mała intryga.
Po wypełnieniu oświadczenia majątkowego wsiadłem w samochód i pojechałem do Brzeźnia pod Sieradz. Tam było otwarcie hali sportowej i wspólnie z panią wójt i wszystkimi posłami, samorządowcami, którzy przyjechali, razem cieszyłem się tym wielkim dla nich wydarzeniem i dla mnie również, bo mieszkam niedaleko i chcę, żeby takie miejsca powstawały w całej Polsce. Pryszczyca. I to od niej rozpoczęła się sobota i od spotkania z ministrem Siekierskim, całym kierownictwem, głównym lekarzem weterynarii. Pryszczyca to choroba, która rozprzestrzenia się na południe Europy i robimy wszystko, żeby nie przyszła do Polski, bo ona ograniczy eksport polskiego mięsa, produktów odzwierzęcych, nabiału czy materiału genetycznego zwierząt na cały świat. Niedziela? Dokładnie taka sama jak sobota, tylko kierownictwo rozpoczęło się o 7 i temat pryszczycy jako temat numer 1. Poniedziałek, 7:00, rozmowa z ministrem Siekierskim na temat sytuacji odnośnie pryszczycy, czyli ciągle to samo. Później wsiadam w samochód już o 8, kiedy rozpoczyna się kierownictwo w Ministerstwie Rolnictwa. Jestem w drodze do Konina, bo tutaj o godzinie 10 rozpoczynam mój dyżur poselski. I właśnie na tym fotelu, przy tym stole spędziłem większość poniedziałku, wsłuchując się w tematy, z którymi przyszli do mnie mieszkańcy Konina, okolic i całego 37 okręgu. A o czym mówili? Chociażby o ziemię, którą zarządza KOWR, niezadowoleni rolnicy z podziału tej ziemi, ludzie, którzy widzą nieprawidłowości w supermarketach, a także 85-letni mężczyzna, który walczy o prawa działkowców. Było jeszcze kilka innych osób, którym staram się pomóc i będę starał się pomóc w następnych dniach. 20:25 i kończę mój dzień w biurze poselskim, a jutro już przed 8 będę w ministerstwie, tak jak pewnie i wy w swojej pracy. Zaczynamy kierownictwem i tematem pryszczycy.
W sobotę Austria zamknie 23 małe przejścia graniczne ze Słowacją i Węgrami z powodu zagrożenia epidemią pryszczycy, poinformowało austriackie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. Zgodnie z decyzją opublikowaną w czwartek zamknięte zostaną dwa przejścia na granicy ze Słowacją oraz 21 z Węgrami. Lista przejść została opracowana we współpracy z organami ochrony zdrowia krajów związkowych Dolna Austria i Burgenland, a także z Izbą Rolniczą i Ministerstwem Rolnictwa. Resort Spraw Wewnętrznych uzasadnił decyzję względami ekonomicznymi i organizacyjnymi. Zamknięcie mniejszych przejść uznano za tańsze i skuteczniejsze niż wprowadzenie na nich stałych kontroli granicznych, takich jak te stosowane na głównych szlakach komunikacyjnych. Przejścia pozostaną zamknięte co najmniej do 20 maja. Jeszcze w ubiegłym tygodniu, w związku z pojawieniem się kolejnych ognisk pryszczycy na Węgrzech i Słowacji, austriackie władze wprowadziły strefy nadzoru i obserwacji na terenach przygranicznych.
Nadal obowiązuje także zakaz importu z tych krajów żywych zwierząt należących do gatunków podatnych na chorobę, a także świeżego mięsa, surowego mleka, płynnego obornika, odchodów, trofeów myśliwskich oraz dziczyzny pochodzących z regionów objętych zakażeniem. Do tej pory w Austrii nie stwierdzono żadnego przypadku pryszczycy. Aby zminimalizować ryzyko przeniesienia wirusa, który wywołuje tę chorobę, austriacka policja i służby celne prowadzą wzmożone kontrole transportów w strefie przygranicznej. Pryszczyca jest jedną z najbardziej zaraźliwych chorób zwierząt gospodarskich. Wirus przenosi się przez ślinę, mocz, kał i mleko. Obecnie jedyną skuteczną metodą powstrzymania rozprzestrzeniania się choroby pozostaje likwidacja zakażonych stad. Rolnicy w Polsce są coraz bardziej zaniepokojeni rozprzestrzenianiem się pryszczycy w Europie.
Miesiąc temu już informowałem, dokładnie 7 marca, o tym, że po wybuchu pryszczycy na Słowacji i na Węgrzech strasznie ceny poleciały cielaków w dół i strasznie dużo handlarzy zaczyna obierać ten kierunek, aby wzbogacić się. Trzeba było czekać dokładnie prawie miesiąc czasu, zanim ministerstwo podejmie jakieś kroki. Teraz natomiast informuję też zawczasu, że cielaki przestały jechać, ale za to jedzie ze Słowacji zboże. Proszę zobaczyć, że nie tylko zboże, bo nawet z Bratysławy jedzie jakaś chłodnia. Z czym ta chłodnia jest? Może z mięsem, nie wiem. Ale warto się teraz przyjrzeć importowi zboża z Węgier i Słowacji, bo na różnego rodzaju platformach oferujących, szukających usług transportu można natrafić naprawdę na transporty zboża. Nawet zdarza się, że występuje oferta transportu z terenów zagrożonych pryszczycą. Na opublikowanej liście produktów, które mogą roznosić pryszczycę, mamy oczywiście zwierzęta kopytne, mamy produkty mleczne, mamy też taki punkt pasze. Jak wiemy, pasze to jest bardzo szerokie pojęcie. Pasza to może być kiszonka z kukurydzy, może być również zboże. Skoro w ministerstwie nikt nie chce słuchać dobrych rad, mam nadzieję, że przynajmniej media podchwycą ten temat i puszczą to dalej, ponieważ naprawdę z tym zbożem możemy to sobie też narobić trochę kłopotu.
Kolejne ogniska pryszczycy w Europie. Wczoraj zdiagnozowano, potwierdzono ognisko pryszczycy na Słowacji w ogromnym stadzie aż 3,5 tysiąca sztuk bydła. Dzisiaj kolejne dwa ogniska, tym razem na Słowacji w stadzie 1000 sztuk, a także 2,5 tysięcy sztuk bydła. Łącznie już od 10 stycznia, kiedy to wybuchła pryszczyca w Niemczech, w Brandenburgii, zdiagnozowano tą chorobę w stadach o łącznej wielkości 15 tysięcy sztuk bydła. Taki ogromny, ważny apel do wszystkich rolników w naszym kraju, a także do osób, które sprowadzają i handlują Z żywymi zwierzętami. Nie róbcie tego, nie sprowadzajcie zwierząt z terytorium Słowacji czy z Węgier, ponieważ dla łatwego zysku, ponieważ kupujecie tam po niższych cenach, narażacie nas wszystkich na ogromne konsekwencje finansowe i nie doprowadźmy do tego, żeby zaciągnąć tą chorobę na terytorium naszego kraju. Europejski komisarz do spraw rolnictwa Christoph Hansen powiedział, że umowa o wolnym handlu z grupą Mercosur, a także to, że Ukraina będzie miała dostęp do rynku wspólnotowego, żeby tutaj bez żadnych ceł dostarczać towary rolno-spożywcze, że jest to dla nas jako rolników europejskich szansa. Należy się zastanowić, skąd taki pomysł w jego głowie, ponieważ jak mamy konkurować na jednym rynku, gdy mamy mnóstwo ograniczeń, takich jak kupowanie maszyn, kombajnów, ładowarek teleskopowych, traktorów z normami emisji spalin, gdzie te normy nie obowiązują na Ukrainie ani w Ameryce Południowej, gdy mamy w Unii Europejskiej z każdym rokiem wycofywane masę pestycydów, masę środków ochrony roślin, którymi nie możemy zabezpieczać naszych roślin uprawnych, gdy musimy spełniać bardzo wysokie normy dobrostanowe przy hodowli zwierząt, gdy mamy system ETS, który bardzo mocno obciąża energetykę, czy w przyszłości już niedługo, za 2 lata, będzie obciążał transport, budownictwo, koszty produkcji mamy bardzo wysokie. W jaki sposób dostęp krajów trzecich do naszego rynku i konkurowanie z nami, gdy mamy takie wysokie koszty, ma być dla nas szansą?
Daj znać w komentarzu, co ty uważasz o nagraniach Michała Kołodziejczaka. Czy podoba ci się sposób, w jaki przedstawił pracę ministra?
2 kwietnia 2025 na zawsze będzie zapamiętany jako dzień, gdy amerykański przemysł odrodził się, dzień, w którym nasze przeznaczenie stało się naszym udziałem i dniem, kiedy my zaczęliśmy czynić Amerykę znów bogatą. Uczynimy ją bogatą, dobrą i bogatą.
For decades, our country has been looted, pillaged, raped, and plundered by nations near and far, friend and foe alike.
Przez dekadę nasz kraj był gwałcony, oszukiwany i plądrowany przez kraje z daleka i bliska, przyjaciół i wrogów.
American steel workers, auto workers, farmers, and skilled craftsmen.
Amerykańscy pracownicy hut, rolnicy oraz rzemieślnicy, mamy wielu z nami dzisiaj tutaj, naprawdę cierpieli strasznie.
We have a lot of them here with us today. They really suffered greatly. They've watched in anguish as foreign leaders have stolen our jobs, foreign cheaters have ransacked our factories, and foreign scavengers tore apart our once beautiful American dream.
Patrzyli w cierpieniu, jak liderzy z zagranicy kradli nasze miejsca pracy, ludzie z zagranicy łupili nasze fabryki i rozrywali na strzępy nasz niegdyś piękny amerykański sen.
We had an American dream that you don't hear so much about. You did 4 years ago, more now, but you don't too often.
Mieliśmy ten sen, o którym się teraz nie słyszy. Słyszało się to lata temu, ale teraz to wraca, ale niezbyt często, przez wiele lat i dziesięcioleci nawet nie słyszało się o tym za daleko.
Many years and decades hear too much about. Our country and its taxpayers have been ripped off for more than 50 years, but it is not going to happen anymore.
Nasz kraj i jego podatnicy byli okradani przez ponad 50 lat, ale nie będzie się to już więcej działo.
Happen.
Nie będzie się działo.
Prezydent USA podkreślił znaczenie tego dnia.